Przyszła do mnie paczka prosto z Japonii, więc lecimy z unboxingiem. Let's go!
Ej, ale powiem wam, że serio czuję się po prostu w tym momencie jak jakieś dziecko i tak centralnie.
Mamy tutaj pięć boosterków prosto z Japonii, po jednym boosterku z każdego setu. Spróbujemy sobie, zobaczymy, z czym to się je, bo tak naprawdę to jest moje pierwsze doświadczenie z japońskimi kartami Pokémon. A tak poza tym mamy jeszcze dwie figurki inspirowane mangą Pokémon.
Figurki są z japońskiego Pokémon Center, no i co tu będę więcej mówił, no są po prostu sztosem. Mega się cieszę, bo bardzo chciałem je kiedyś otworzyć. W końcu jest okazja.
Na pierwszy strzał poszedł booster ze Skyscraping Perfection. Jedną z najrzadszych kart w secie jest Duraludon V MAX. Fajny jest też Suicune, no i moją uwagę przykuł przede wszystkim Copycat.
Jedną kartę naprzód. Z tego co wiem, to są pięciokartowe zestawy. Jeden z sześcio. O, proszę bardzo. O, ej, coś tam świeci. Ja już widzę, że coś tam świeci. O, fajnie. Trainerek. I zobaczmy. Ta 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 ta. Czy Japonia przyniosła szczęście, czy nie? Ło, Dialga.
Początek całkiem zacny. Stop, stop, stop! Musimy przerwać ten unboxing. Bulbasaur nie jest tutaj bez powodu. Słuchajcie, odezwał się do mnie ten gość, Rafał Nobis, czyli właściciel najdroższego Bulbasaura w Polsce i na świecie.
Rafał to serio ostry zajawkowicz, jeśli chodzi o Pokemony. Na tego Bulbasaura przeznaczył ponad pół miliona złotych, a jego kolekcja jest warta naprawdę parę ładnych baniek. Ale my dzisiaj nie o tym, bo mam nadzieję, że z Rafałem jeszcze kiedyś sobie porozmawiamy, bo Rafał ma też swoją własną misję. Chce dostarczyć karty Pokémon w możliwie najniższych cenach dla wszystkich graczy w Polsce. No i jak ja to usłyszałem, no to mówię, wchodzę w to.
Zaproponował mi współpracę w ramach sklepu pokemon shop kropka p l. W swojej karierze zdobył już wiele Bulbasaurów, może i wszystkie, a jeśli wy chcecie złapać je wszystkie i zdobyć swoje pierwsze lub kolejne karty Pokémon, to nie ma lepszego momentu niż teraz. Właśnie na sklep trafił preorder zestawu Crown Zenith.
Jest tam między innymi super zestaw z wielkim Pikachu V MAX, zawierający pięć boosterów w cenie stu dwudziestu dziewięciu złotych. Jak dla mnie jest to must have dla każdego fana Pokemonów. Nie mieć Pikachu w kolekcji, no to wstyd. Słuchajcie, macie tutaj na przykład taki spory zestaw z Morpeko V-Union, z Playmatą i czego tam Bóg zapragnie. Sprawdźcie sobie sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, a na sam koniec, no coś, czego nie trzeba nikomu przedstawiać, i Light Trainer Box z Crown Zenith w cenie, a sprawdźcie sobie sami, nie no, dobra, już wam mówię, dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. No i to tyle. Link do sklepu macie w opisie. Miłego buszowania. Na drugi ogień poszedł booster z setu Time Gazer. W tym secie można zgarnąć wiele fajnych kart z Dialgą, budki trekkingowe, no i serio, secik jest naprawdę gruby.
Przed chwilką trafiliśmy Dialgę, to co, bierzemy teraz boosterka z Dialgą na froncie. Okej, pokaż kotku, co masz w środku. Jedna naprzód. I tak. Trainer.
Yanma. Proszę bardzo. O, no nic, tym razem. Nie zawsze człowiek wygrywa na loterii. Teraz przyszła kolej na dodatek Dark Phantasma. Głównym celem był hisuański Zoroark w edycji V-Star. Zobaczcie sami, jak mi poszło. O, coś czuję, że tutaj może być coś fajnego. Lecimy teraz z otwierankiem. Trzeci boosterek z pięciu japońskich. Przekładamy. Ło. No nieźle. Reverse Holo. Ale bardzo ładny w ogóle, jejku. Serio, te pokebole świetne. Świetnie to wygląda. Pikachu! <laughs> Ale cute. Mega. Ja widzę, że tam coś świeci, ale na razie nic nie mówię. Uwaga! A, żartowałem, zrobiłem was. Najbardziej denerwujący Pokémon, Zubat. Proszę państwa. Proszę państwa. Ło, mamy kartę V. Ale sztosik, chociaż tyle. Ja oczywiście raczej nie będę skupiał się na japońskich kartach, raczej wolę te angielskie, ale to tak w ramach ciekawostki.
No i nadszedł czas na Lost Abyss. No nie będę wam tutaj za wiele mówił.
Do tego paka podchodzę mega sentymentalnie, bo akurat Pokémon Platinum to była moja ulubiona e, gierka na D S a, także Giratina. Miejmy nadzieję, że coś fajnego tutaj dropnie. Jeżeli tu będzie Giratina, to robię normalnie potrójne salto w bok, nawet nie w tył. <laughs> Dobra. Lecimy. Standardzik. Nic szałowego na razie nie ma. No i niestety, nie tym razem.
A na sam koniec trafił nam się Space Juggler. No i w tym wypadku cel był jeden, Origin Palkia V-Star.
Proszę Państwa, ostatni boosterek przed nami, Palkia na froncie. Zobaczmy odliczanie na raz, dwa, trzy i będzie boosterek otwarty. Oj, liczę, że tutaj się coś fajnego jeszcze znajdzie. Powiedzmy. O, Ponyta. Przepraszam bardzo za spoilerka, ale lecimy z tematem. Czy coś będzie? No, niestety, nie zawsze się wygrywa w lotto. Zobaczcie jeszcze na rewers tych kart. Są zupełnie inne. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wolicie tył naszych kart, czy te japońskie. Powiem wam szczerze, że ma to urok. Dropix dzisiaj wygląda następująco. Najbardziej podoba mi się ten reverse tak naprawdę. Super fakturka, bardzo ładnie to wygląda, szczególnie te pokebole. O, proszę bardzo, jak ładnie się mieni.
Creme de la creme tego unboxingu, czyli figurki Pikachu.
Dobra, mamy tutaj Greedenta przebranego za Pikachu i miała! Wow, let's go! Akurat miała mega chciałem wylosować, także jest to dobra nowina. Tingu nie wiem, czy to się tutaj zdziera albo i nie, nie mam pojęcia, jak to się otwiera. Zaraz się dowiem. O, dobra, jest git. U, proszę bardzo.
Haha, no sztos, sztos. Chyba rozpiska, coś tutaj można było wylosować. Kto chce sobie poczytać śmiało, zapraszam do lektury. A tutaj mamy tak. Pikachu w bluzie Pikachu. Pikachu, Dedenne i Miał! Oczywiście po prawej stronie. Fajnie, że go wylosowaliśmy. No i mamy też tego Greedenta. Serio, przypominają się lata dwutysięczne, jak chodziło się nad morze i właśnie były takie kuleczki. Jest Miał, proszę bardzo. Ej, ładniutki. Serio, bardzo fajnie wykonany. Ładna to jest figurka. Kawał dobrej figurki. No i te okularki, prawie jak Squirtle. Mam nieodparte wrażenie, że otwieram po prostu Kinder Niespodziankę dla dorosłych. <laughs> Oj, Japończycy to mają naprawdę wybitną taśmę klejącą. Witamy pacjenta. Zdrowy pacjent. O, tak samo ulotka z figurkami, jakie były w zestawie. No to montujemy go w takim razie. Intensywne montowanie. Pacjent prezentuje się w poniższy oto sposób. Powiem wam, że na żywo robi o wiele lepsze wrażenie niż na zdjęciach i jakoś nie śpieszyło mi się, żeby akurat go wylosować, ale jest mega fajny. Udało się. Elegancko. Cyk. Trzeba będzie przetłumaczyć i zobaczyć, co to znaczy. Tak się prezentuje nasz wesoły Greedent w stroju Pikachu. Ale ma kitę z tyłu, no normalnie kuna. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w kolejnych unboxingach na Poke Demi. Cześć!